Ciach! Cześć i czołem, Michał Mikulski. Dzisiaj mamy przepiękny dzień, jesteśmy w słowackim Trenczynie, gdzie mieliśmy do dyspozycji motocykle offroadowe trzech marek. Trzech marek, które na pewno znacie, które są pod tym samym parasolem półki Pierer Mobility. To jest Husqvarna przede mną. Jaki to jest model? Chyba dwieście pięćdziesiąt, K T M i GasGas. Często pojawiają się pytania, czym różnią się poszczególne brandy. Kiedyś myśleliśmy, że będzie to robione w taki sposób, że te brandy będą wysegmentowane, jeśli chodzi o ceny, że Huska będzie tam troszkę droższa albo bardziej dopasiona, że GasGas będzie tańszy, będzie bardziej taką Skodą. Ale Austriacy poszli nieco inną drogą i oferują tak naprawdę bardzo zbliżone do siebie technologicznie motocykle, ale w różnych ustawieniach. Powiem szczerze, że jak tutaj przyjeżdżałem, bardzo sceptycznie do tego podchodziłem. Ja rzadko obecnie jeżdżę tego typu motocyklami i wydawało mi się, że dla osoby, która nie jest wyspecjalizowana, nie jest zawodnikiem, ciężko będzie znaleźć yy, różnice, o których mówi producent. Ale okazało się, że te różnice są i są wyczuwalne, więc w tym materiale chciałbym Wam odpowiedzieć na dwa pytania. Na jedno pytanie z perspektywy osoby, która zaczyna jeździć w offroadzie albo wraca do motocrossu po latach, po latach, który motocykl będzie dla niej najlepszy, najwygodniejszy i najłatwiejszy do ogarnięcia. Czy to jest jedna taka grupa osób, dosyć duża wbrew pozorom, bo osoby takie właśnie jak ja, które jeździły jako nastolatkowie i teraz mają trzydzieści czterdzieści lat, w końcu mają budżet, żeby sobie kupić taki motocykl, chcą wrócić, ale nie za bardzo wiedzą do czego, bo kiedyś te motocykle były mimo wszystko inne. I druga grupa to są osoby doświadczone, zawodnicy, którzy bardzo regularnie zmieniają y, motocykle i zastanawiają się, czy wprowadzone nowinki technologiczne nie popsuły danego y, modelu. Zaczniemy od tych casualowych amatorów, czyli osób, które wracają do, do jeżdżenia albo e, próbują się przesiąść na lekki motocykl z innego typu e, sprzętów. Moim zdaniem najłatwiejszym sprzętem do ogarnięcia ze wszystkich są dwieście pięćdziesiąt czterosuwowe i wbrew pozorom najłatwiejsza jest właśnie ta Huska. I, i mam za tym e, pewien argument. Sekunda, ale nagrywaj cały czas, nagrywaj, nagrywaj. W tym roku i Huska, i K T M, y, wszystkie modele czterysta pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt i dwieście pięćdziesiąt, wszystkie modele czterosuwowe w Husqvarnie, w K T M-ie dzielą tą samą ramę. To jest zupełna y, nowość. Takie rozwiązanie przed laty zastosowała chyba Honda i to się sprawdziło. Y, I tutaj na pewno się sprawdza, te motocykle mimo wszystko są różne od siebie. Dlaczego Huska jest łatwiejsza na przykład do jazdy niż K T M? Ona ma inny system linkage z tyłu, siedzi troszkę niżej, ma też taką inną ergonomię. Ta kierownica jest bardziej, powiedziałbym, przy pępku troszkę się siedzi tak jak na takiej kozie, za przeproszeniem, ale dzięki temu ten motocykl jest super przyjazny do obsługi. Wszystkie motocykle K T M i Husqvarny czterosuwowe mają dwie zmienne mapy, standardową i mapę powiedzmy racingową, mają kontrolę trakcji i mają quick shifter, góra-dół, co też jest fajne, bo mimo że jakby wiemy, że trzeba trzymać jeden palec zawsze na sprzęcie jako taki backup, to sprzęgła w ogóle nie musimy ruszać przy zmianie biegów. Działa to rewelacyjnie, w ogóle bez, bez dwóch zdań jest ok. Druga rzecz, która przemawia trochę za Husqvarną, Husqvarna wydaje się bardziej casualowo, miękko zestrojona i to nie jest tylko jakieś moje odczucie, bo, bo to byłoby na pewno nieobiektywne, ale z kim nie gadałem, z kim nie rozmawiałem tutaj na padoku, to chłopacy mówili, że rzeczywiście ta Huska F C dwieście pięćdziesiąt jest taka najłatwiejsza do ogarnięcia. Więc jeżeli chcecie wrócić do jazdy w motocrossie, nawet jeżeli jesteście kawałem chłopa i macie metr osiemdziesiąt, to mimo wszystko na pierwsze dwa sezony dwieście pięćdziesiąt będzie totalnie wystarczająca. Te motocykle mają sporo ponad czterdzieści koni i ta technologia obecnie jest taka, że, że myślę, że każda osoba, która by chciała się dobrze pobawić na, na torze, a nie chce się zajechać, to sobie poradzi z taką czterosuwową dwieście pięćdziesiąt. Specjalnie nie mówię o GasGazie, bo gazgazy w moim odczuciu były takie troszkę mm, twarde, troszkę jak K T M sprzed lat, które ja pamiętam, czyli wymagające. Moim zdaniem GasGas jest w przypadku crossówek, bo endurówki troszkę inna bajka, ale w przypadku motocykli crossowych jest ciut za wymagający. No to teraz, jeżeli jesteśmy przy motocyklu, który jest najłatwiejszy do jazdy, to po drugiej stronie skali będzie motocykl najtrudniejszy do jazdy, przynajmniej dla mnie to są dwusuwy crossowe. W tym roku wielką nowością, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, wszyscy się jarali tematem, była, jest S X trzysta, to jest dwusuw na wtrysku. Ten wtrysk jest realizowany w inny sposób, ponieważ w przypadku endurówek wtrysk jest bodajże pod... Dobrze mówię? No, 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 no. Dobra, to się wytnie albo się nie wytnie. W każdym razie w przypadku tych crossówek wtrysk jest yy, realizowany inaczej niż w endurówkach. Crossówki nie muszą spełniać norm emisji spalin i ta trzysta, ktoś tu mówił, że jest lightowa do jazdy, nie jest. Jak nie jeździcie regularnie na torze wyczynowym, to ani dwieście pięćdziesiąt dwusuwowa, ani trzysta pięćdziesiąt, ani trzysta dwusuwowa crossowa, to nie są motocykle dla normalnych ludzi. Totalnie odradzam. sto dwadzieścia pięć jest ok. sto dwadzieścia pięć na pewno jest dużo bardziej przyjazna niż motocykle sprzed lat, ale nadal dla osoby, która nie jeździ regularnie i nie umie trzymać tego gazu ciągiem, to nie są łatwe motocykle do jazdy.
Można by się zastanowić nad trzysta pięćdziesiątkami i w przypadku Husqvarny i GasGasa i K T M-a, przy czym trzysta pięćdziesiątki mimo wszystko są troszkę moim zdaniem trudniejsze do obsługi, troszkę bardziej tak siedzą przy ziemi, troszkę są cięższe. O czterysta pięćdziesiąt, o czterysta pięćdziesiątkach w ogóle nie będę wspominał, bo, bo dla mnie i, i z perspektywy osoby, która po prostu nie jeździ regularnie, te motocykle są za bardzo wymagające. Tu jest klaps, ale nie, nie, nie klaps, nie, proszę nie, nie wyłączyć wideo. Tu jest klaps, jeśli chodzi o motocyklistów casualowych, moim zdaniem dwieście pięćdziesiąt czterosów. A w przypadku motocyklistów, którzy jeżdżą regularnie, którzy się ścigają, no to już musicie się sami zastanowić. Myślę, że bardzo y, dobrym pomysłem byłoby sprawdzenie tych nowych wtryskowych dwusuwów, y, zwłaszcza dwieście pięćdziesiąt w dwusuwie. Nadal jest dwusuw, nadal on będzie tańszy y, w eksploatacji, y, ale ta dwieście pięćdziesiąt na wtrysku y, robi wrażenie i jeżeli ktoś umie trzymać gazu, to to jest bardzo lekki, zwinny motocykl, taki narowisty, ale bez tego momentu, który był kiedyś, że jeżeli on spadł poniżej jakichś obrotów, to, to było ciężko i potem urywał ręce. On ciągnie od dołu i myślę, że osoby, które mają doświadczenie i są w stanie szybko jeździć i ścigają się w jakichś takich, powiedzmy, lokalnych zawodach strefowych, to mogłyby być miło zaskoczone tymi wtryskowymi motocyklami, więc wtryskowe krosówki dwieście pięćdziesiąt zwłaszcza dla osób, które jeżdżą regularnie, które są zawodnikami, do sprawdzenia, ale to musicie sami się przejechać i sami sobie ocenić. ocenić. No i teraz jeszcze przechodzimy do endurówek, którymi mało pojeździliśmy, więc jutro mamy dzień z endurówkami. Wezmę kamerę do ręki i spróbuję coś tam mądrego y, powiedzieć. Mamy kilka modeli K T M-a, kilka modeli y, GasGasa, więc y, zobaczymy pomiędzy GasGasem a K T M-em, y, co bardziej nam przypadnie do gustu. A póki co dzięki wielkie i do zobaczenia.